sto pięćdziesiąty szósty rządek. Proszę popatrzeć, to jest ten trzeci, bo ja zrobiłam trzy rządki, które chcę jednocześnie omówić, więc to jest ten rządek. A dlaczego go omawiam te wszystkie trzy razem? Bo tutaj się praktycznie nic nie działo. Więc zaczynamy od ośmiu słupków na górze, potem robimy sześćdziesiąt osiem pustych krateczek, jedną krateczkę pełną, cztery puste, pełna, pusta, pełna. I tutaj ta ostatnia pełna to jest powiększenie krateczki. O jedną krateczkę tutaj powiększamy, czyli tak naprawdę o trzy słupki. Więc jedynym elementem wzoru jest ta pojedyncza kratka. I sto pięćdziesiąty siódmy rządek, to jest przedostatni rządek. O, zaczyna się tutaj, gdzie powiększamy o jedną krateczkę. Na początek robimy kratkę pełną, pustą, pełną, pustą, pełną. No ten, żeby zachować ten zdobny brzeg. Potem mamy trzy krateczki puste, jedną pełną, sześćdziesiąt osiem pustych i osiem słupków obok siebie. Także tutaj też tylko i wyłącznie jedna pełna kratka w tym samym miejscu, co w poprzednim rządku. sto pięćdziesiąty ósmy rządek. Zaczynamy w górnej części firany, więc robimy osiem słupków obok siebie, a potem pięćdziesiąt siedem pustych krateczek. Jeżeli ktoś robi identyczny rozmiar firanki jak ja. No i potem już są elementy wzoru. Jedna krateczka pełna, dwie puste. Jedna krateczka pełna, trzy puste. Jedna pełna, trzy puste i jedna pełna w tym samym miejscu, co miałyśmy krateczki pełne w dwóch poprzednich rządkach. I dalej mamy cztery kratki puste i na przemian pełna, pusta, pełna, przy czym tutaj zmniejszamy o jedną krateczkę, więc trzy ostatnie słupki zostają nieprzerobione. sto pięćdziesiąty dziewiąty rządek. Zaczynamy w dolnej części pracy, zmniejszając o jedną kratkę i mamy jedną krateczkę pełną, sześć pustych, pełna, dwie puste, pełna, trzy puste, pełna, dwie puste, pełna, dwie puste, pełna. I to jest cały motyw. Dalej już kratki puste tylko. No i osiem słupków obok siebie. Jeszcze przeliczę, ile jest tych pustych krateczek. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści, czterdzieści cztery, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery u mnie wyszły puste kratki. Także tak wygląda motyw. sto sześćdziesiąty rządek pracy. Na początek mamy osiem słupków obok siebie, bo zaczynamy w górnej części. Potem pięćdziesiąt trzy puste krateczki, pięćdziesiąt trzy aż. I dochodzimy do momentu, kiedy zaczyna się motyw. I to jest taki dłuższy fragment kratek pełnych. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czyli czterdzieści słupków obok siebie, no bo trzynaście pełnych krateczek. Potem jedna kratka pusta, jedna pełna, pięć pustych i jedna pełna. I to jest koniec, jeżeli chodzi o wzorek. Zmniejszamy w tym rządku o jedną krateczkę naszą pracę. sto sześćdziesiąty pierwszy rządek. Zmniejszamy o jedną krateczkę. Mamy jedną kratkę pełną, cztery puste, jedną pełną. I dalej dwie kratki puste, jedna pełna, trzy kratki puste, jedna pełna, dwie kratki puste, jedna pełna, dwie kratki puste, jedna pełna. I od tej krateczki cały czas już robimy kratki puste. U mnie wyszło ich pięćdziesiąt cztery, a na samym końcu mam osiem słupków, więc tutaj zwracam uwagę na to, że o, ta linia ma być w tej samej wysoko-, na tej samej wysokości. O, bo to powstanie taki płoteczek, więc na to zwracamy uwagę. Więc po tych punkcikach już same kratki puste. sto sześćdziesiąty drugi rządek, osiem słupków na początek, bo zaczynamy w górnej części. Później mam pięćdziesiąt cztery puste krateczki. I proszę popatrzeć, tak naprawdę ja wszystko tutaj ponawiam, czyli robię dokładnie to samo, co było w poprzednim rządku. Więc teraz mam pełną, dwie puste, pełną, dwie puste, pełną, trzy puste, pełną, dwie puste, no i pełną. Tak to wygląda, więc w tych samych miejscach wykonujemy krateczki pełne, gdzie te krateczki znajdowały się w tym samym miejscu, co w poprzednim rządku. No i dalej robimy pięć krateczek pustych i dodajemy jedną pełną, to jest ta dorobiona, czyli powiększamy sobie robótkę o jedną krateczkę.
sto sześćdziesiąty trzeci rządek i mamy tak, jedną krateczkę pełną, bo tutaj powiększam o jedną kratkę właśnie. Następnie robimy sześć krateczek pustych, jedną pełną, jedną pustą. Tutaj mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście pełnych krateczek, czyli czterdzieści słupków obok siebie. A do końca robimy pięćdziesiąt trzy puste krateczki, bo tam dalej już nic nie ma, same puste kratki. No i osiem słupków obok siebie. Powstaje płotek. sto sześćdziesiąty czwarty rządek. Zaczynamy w górnej części, mamy tutaj osiem słupków obok siebie, dalej kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwa, cztery, sześć, osiem, trzydzieści pięć tutaj wyszło. I po tych trzydziestu pięciu pustych kratkach robimy sześć krateczek pełnych, czyli dziewiętnaście słupków. No i idziemy dalej, znowu kratki puste, cztery, osiem, piętnaście, trzynaście tutaj wyszło. Tak, trzynaście pustych krateczek. I kontynuujemy ten płoteczek, więc mamy jedną pełną, dwie puste, jedną pełną, dwie puste, jedną pełną, trzy puste, jedną pełną, dwie puste. Pełna. I teraz mamy pięć krateczek pustych i na przemian pełna, pusta, pełna. Przy czym te trzy słupki dalsze są już dorobione poza robótką, bo powiększamy o jedną krateczkę tutaj. sto sześćdziesiąty piąty rządek pracy. Zaczynamy w dolnej części i sobie znowu poszerzamy o jedną krateczkę. Na początku mamy na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Potem cztery krateczki puste, jedna pełna. I teraz płotek, dwie puste, pełna, trzy puste, pełna, dwie puste, pełna, dwie puste, pełna. Więc w tych samych punkcikach zachowujemy wzór, w tych samych punkcikach ponawiamy krateczki pełne. Idziemy dalej. I teraz kratki puste. Tu mam dziesięć. Tak jest, dziesięć kratek pustych. I następnie robimy jedenaście krateczek pełnych, czyli trzydzieści cztery słupki obok siebie.
A do końca robótki już kratki puste. dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden u mnie akurat wypadło pustych krateczek. No i osiem, osiem słupków na koniec. Także tak wygląda motyw. No tutaj ten brzeg zdobny to myślę, że to nie jest problematyczne, bo po prostu musimy się pilnować cały czas, żeby to fajnie wyszło, żeby się nie pomylić. W razie drobnej pomyłki można to też zaradzić, tak jak ja tutaj w jednej kratki, o, w tym miejscu nie zrobiłam pełnej, ale dowiązałam później nitkę i po prostu z zewnątrz zrobiłam kratkę pełną, dzięki temu nie musiałam pruć. Tutaj widać tylko ten pęczek, ale to w niczym nie przeszkadza, bo musiałam tak naprawdę dorobić tylko dwa słupki, więc uważam, że bardzo fajnie wyszło i w ogóle nie ma różnicy.